Dzień dobry. Witam Was, traderzy wszyscy. Z tej strony Shark Trader na kolejnym nagraniu. Złoto. Wasze ulubione złoto. Tak samo zresztą jak USDPLN. Często mnie pytacie o złoto. Ostatnio pytał mnie w komentarzu Patryk Toporek, co ze złotem. Tak więc Patryku, robię ten filmik, przyjrzałem się w końcu, znalazłem chwilkę czasu, żebyś już był spokojny. Przede wszystkim, jeśli chodzi o złoto, nie wiem, czy pamiętacie, kiedy byliśmy w tym miejscu tutaj, wspominałem o tym, że złoto dojdzie do tego miejsca, doszło, następny przystanek do tego miejsca, jesteśmy w trakcie i kolejny potencjalny aż dotąd. Oczywiście wtedy Wam mówiłem, że to jest kwestia miesięcy. Tak więc zobaczymy, ja te szablony zatrzymuję. Póki co jesteśmy na etapie, że dotarliśmy do pierwszego poziomu i teraz Patryk zapytał, co dalej. No więc co dalej? Przede wszystkim była ostatnia analiza 15 marca, czyli tutaj. W tym miejscu mówiłem Wam o tym, że spodziewam się wzrostów. I te wzrosty były. Wprawdzie spodziewałem się ich troszeczkę większych, bo zazwyczaj jest tak, że tego typu ruch jest korygowany w formie Batmana bądź też Gartleya. No, cała ta korekta doszła do 0,618 tego ruchu. Tak więc nie było tu klasycznej formacji harmonicznej dochodzącej aż dotąd. Natomiast kolejny long, którego się spodziewałem 15 marca, miał miejsce, zniósł ponad połowę całego tego ruchu. No i teraz najważniejsze, co dalej. Przejdę teraz na kolejny szablon, na którym wszystko przygotowałem. Przede wszystkim jesteśmy pomiędzy dwoma ważnymi miejscami, dwoma ważnymi poziomami. Pierwsza rzecz, jaką chciałem Wam pokazać, to że rysuje się formacja harmoniczna. Zobaczcie. X, A, B, C i D. I to jest formacja Gartleya z punktem B na 61,8. 61,8. I punkt D tej formacji harmonicznej wypada na 78,6 książkowo. Zaznaczamy zielony prostokącik.
I zobaczcie, jak pięknie koreluje się to z bardzo, ale to bardzo wąskim splotem dwóch średnich. Te średnie to są średnie tak zwane multi-time frame, czyli widoczne na tym interwale z innego interwału. Te dwie to są setka zielona i niebieska pięćdziesiątka z interwału W1. Tak więc to miejsce jest wręcz koncertowym miejscem do tego, żeby kurs tutaj zareagował. Do tego zwróćcie uwagę, tutaj mamy bardzo istotny dołek w tym miejscu. W kontekście całego tego ruchu on nie jest jakiś bardzo ważny, ale fakt, że pokrywa się z tymi dwoma średnimi i punktem D Gartleya sprawia, że ten dołek nabiera mocy. Tak więc mamy koincydencję bardzo wielu rzeczy. Harmoniczna, levelowa i średnie z ważnym crossem. Tak więc jesteśmy w trakcie rysowania się formacji harmonicznej Gartleya i kiedy dojdziemy do punktu D, możemy się spodziewać solidnych longów. Teraz bardzo ważna rzecz. Wprawdzie Gartley ma punkt D na 78,6, ale ja zauważyłem ze swojego doświadczenia i często Wam to w filmach powtarzam, że on bardzo często odchyla się do 886, tak jakby był Batmanem. Tak więc pułapki zastawiamy w tym miejscu i w tym miejscu. Przy czym ta, według mnie pierwsza, jest dużo ważniejsza, ze względu na to, że faktycznie jest to Gartley, a tutaj jest tylko taka, powiedziałbym, plan B, który musimy mieć w tyle głowy. Poza tym w tym miejscu nie mamy dodatkowych rzeczy, a tu mamy korelację trzech rzeczy naraz. Tak więc złoto dąży do tego, żeby wypełnić tego harmonika i następnie zrobić ruch do góry. Natomiast co dalej? W zasadzie nie co dalej, tylko co do tego czasu. Przejdźmy, zobaczcie, na niższy interwał. Tutaj mamy falę pierwszą. Tutaj mamy falę drugą. I tutaj mamy falę trzecią. Fala numer 3. Gdzieś w tych okolicach tutaj. 1, 2, 3, 4 i piątka w kształcie trójkąta widać rozszerzającego się. Spójrzcie. O. Trójkąt rozszerzający się, piątka. I teraz dlaczego Wam to pokazuję? Ponieważ Zobaczcie, żebyśmy doszli do tego poziomu, to brakuje nam jeszcze piątej fali. Mamy jedynkę, dwójkę, trójkę i brakuje nam w zasadzie czwórki i piątki. A teraz przyjrzyjcie się, jesteśmy na średniej 100 z interwału D1 z kolei. Jak również na bardzo ważnym potrójnym poziomie. Pierwszy, drugi, trzeci. I teraz czego ja bym się spodziewał? W tej chwili spodziewałbym się wyrysowania się fali numer 4, która ma duże szanse, żeby dojść do tego splotu dwóch średnich. Te dwie średnie są z kolei z interwału D1. Średnia 25 i średnia 50. I teraz te dwie średnie pokrywają się niemalże identycznie, zobaczcie, z tym dołkiem. Narysuję to teraz na różowo. Dlaczego? Co takiego ważnego jest w tym dołku? Ten dołek to jest koniec jedynki, a czwórka według fal Elliotta nie może najść na jedynkę. Tak więc gdzieś w tych okolicach uważam, że z tego miejsca byłby świetny moment do tego, żeby zagrać na kolejną falę piątą, która doprowadziłaby nas do tych dwóch zielonych pól. Do tych dwóch zielonych pól, które finalnie wykończyłyby pełen impuls. Mielibyśmy już czwórkę, piątkę, mielibyśmy pięć fal, formację wypełnioną Gartleya, bądź też normalnego, bądź też Gartleya rozciągniętego. I tutaj ewentualnie można by było dalej już myśleć o tradingu ewentualnie w górę. Teraz pytanie, czy warto jest już w tej chwili zasadzać się na pójście do góry, na dojście do tego fioletowego, różowego poziomu. Wydaje mi się, że jest to gra warta świeczki. Natomiast trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ gramy na korektę i to na czwórkę. Korekty numer 4 zazwyczaj są płaskie, ale w tym wypadku musimy zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz, że korekta numer 2 była bardzo płaska, nie była głęboka, a korekty w trendzie eliotowskim mają tendencję do naprzemienności, czyli jeżeli korekta numer 2 była płytka, to korekta numer 4 będzie głęboka. Jeżeli korekta numer 2 miała formę zigzaga, to korekta numer 4 zigzaga mieć nie będzie. Tak więc możemy się tutaj spodziewać korekty nieregularnej, która zaprowadzi złoto aż do tego crossa.
Niemniej jednak brakuje nam jeszcze jednej piątej fali w tym trójkącie rozszerzającym się, żeby wyrysowała się piątka w tej trójce. Ponieważ zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery i brakuje nam piątej fali. Jeżeli ta piąta fala doszłaby i byłaby w granicach tej dolnej, jak to powiedzieć, bandy, tej dolnej krawędzi, wtedy byłoby fajne miejsce do zajęcia pozycji w górę, zważywszy, że zobaczcie, mamy dywergencję na interwale H1. Jeszcze Wam jedną rzecz tutaj pokażę, żeby była jasność. O, spójrzcie. To jest, tutaj mamy taki bardzo istotny dołek z końca lutego i ten dołek w tej chwili został fałszywie wybity. Tak więc powinna jeszcze pójść piąta fala i możemy wtedy ze spokojem, bezpiecznie zasadzać się na potencjalną czwórkę. Natomiast pamiętajcie, granie pod prąd jest ryzykowne. Nie mamy gwarancji, że ta czwórka dojdzie aż dotąd, że nie będzie to jakaś płytka korekta. Tak więc, moi drodzy, w tej chwili uważam, że powinna być korekta fali numer 3, która może dojść aż dotąd, może być dużo mniejsza ta korekta, może dużo płycej zareaguje. Tak więc to nie jest zagranie z typu złoty gral, nazwijmy to, tak zwane piękne. Ale gdyby już tutaj kurs doszedł, to tutaj już byłoby według mnie piękne zagranie, żeby z bardzo bliskim stop lossem, no bo wiemy, że czwórka na jedynkę najść nie może. A potencjał do spadków, zobaczcie, byłby naprawdę bardzo duży. Niech to będzie 100, 1000 punktów tutaj, a do pierwszego zasięgu mielibyśmy aż 900, 9R. Gdyby się okazało, że Gartley odchylił się od normy, co bardzo często robi, mielibyśmy 12R. Tak więc takie prognozy na tą chwilę, na złoto. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijało, tak? Nie twierdzę, że, jeszcze raz podkreślę, nie twierdzę, że tutaj rynek musi dojść. To byłoby tak zwane spełnienie życzenia. Natomiast może dojść wcześniej, może skorygować tą trójkę dużo płycej i też będzie warto wejść na falę numer 5. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Zobaczcie, to jest cała fala numer Cała fala numer 3. I tu mamy 61% tej fali w tym miejscu. Tak więc to miejsce też byłoby bardzo dobre do zagrania, bo pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, że w trakcie jak kurs będzie szedł do góry, to te średnie będą się obniżały. W tej chwili one ładnie wyglądają. Natomiast dochodząc tu do złotego poziomu 61,8, średnie już tu mogą być, a nadal nie będziemy przekraczali jedynki. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o złoto. Dzięki wielkie i do usłyszenia. Shark Trader.